Cześć, z tej strony Metcor Polska. W poprzednim odcinku pokazywaliśmy Wam rozwiązanie, które jest uniwersalnym rozwiązaniem dla praktycznie każdej gałęzi przemysłu, a mianowicie prasę elektrohydrauliczną. W tym odcinku chcielibyśmy bliżej przedstawić Wam naszą prasę hydrauliczną. Prezentowana dzisiaj prasa jest nowością w naszej ofercie. Jest to prasa hydrauliczna 50 ton ze sterowaniem ręcznym oraz nożnym. Prasa wyposażona jest w manometr, stół roboczy, matrycę, kratkę bezpieczeństwa, podnośnik do stołu roboczego oraz pompę hydrauliczną. Końcówkę tłoka możemy w łatwy sposób zdemontować i wymienić. Nasz stół roboczy możemy w łatwy sposób zamontować na 9 różnych poziomach. Jak już wspomniałem wcześniej, prasa ta wyposażona jest w kratkę bezpieczeństwa, co pozwala poczuć się pewniej w trakcie pracy przy tej maszynie. Podobnie jak w przypadku poprzedniej prasy, tu również mamy możliwość przesuwania naszego tłoka. Powrót tłoka jest możliwy dzięki zaworowi zwrotnemu. Jak zatem widzicie, prasa hydrauliczna Metcor o nacisku 50 ton z dodatkowym napędem nożnym to przede wszystkim jakość oraz bezpieczna i precyzyjna praca. To solidna, żeliwna konstrukcja o masie przekraczającej ponad 300 kg. Jeżeli zatem potrzebujecie takiego rozwiązania w swoim przemyśle, skontaktujcie się z nami, kontakt do nas macie w opisie. To tyle ode mnie, dzięki, cześć.